Cierpliwości uczy praca rolnika, trud oczekiwania na plony. Trzeba zasiać, a potem czekać i pielęgnować, i być cierpliwym. I niczego się nie da przyspieszyć, bo ziemia ma swój czas. Trzeba wytrwać, bo plon jest nagrodą wytrwałych. I w naszym życiu, drodzy, przychodzi czas codzienności, czas służby. Trud rolnika jest służbą, bo służy się ziemi. Ziemia nie pozwala się wykorzystać, bo kiedy chce się ją rabować, kiedy nie chce się uszanować jej cyklu, jej właściwości, to przestanie dawać plony, kiedy chce się jej nadużyć. Ziemia pozwala sobie służyć przez pracę, przez pielęgnację, przez orkę i siew, przez nawożenie, przez podlewanie, przez wszystkie czynności wykonywane przez nas i przez maszyny, i przez traktory, i przez siewniki, i przez brony, przez całą tę nowoczesność, która nam w tym dopomaga. Ale nie da się ziemi obrabować. Ona da nam tyle plonów, ile sama chce dać. Uczy służby, uczy pokory.
Witajcie wszyscy w ten radosny czas, gdy plon bogaty dziś jednoczy nas. Rolniku drogi, z serca dziękujemy, bo dzięki pracy Twej dziś chlebem żyjemy. Niech snop obfity, co w rękach drży, symbolem zgody wśród ludzi lśni. Niech dźwięczy śpiew, niech płynie taniec, bo dziś świętujemy pracy dar i trud dnia codziennego, co chlebem pachnie i łączy serca, niosąc nadzieję dla jutra lepszego.
Szanowni zebrani, tym dożynkowym wierszem pragniemy otworzyć dożynki gminy Borki. Spotykamy się dzisiaj w Tchórzewie Kolonii, aby zgodnie z tradycją świętować zakończenie żniw i podsumować ten jakże ciężki, trudny chleb i pracę rolników gminy Borki. Drodzy rolnicy, jesteśmy wdzięczni za wasz trud i razem z wami chcemy dziś cieszyć się tegorocznymi plonami. Dzisiejszą uroczystość poprowadzą dla Państwa
Pani Anna Cąkała.
oraz pan Marcin Dziurko.
Przynosimy chleb chrupiący i pachnący polem, wypieczony z pierwszej białej mąki, <clears throat> wyrośnięty w starej dzieży. Niech smakuje wszystkim i niech będzie zawsze świeży. Połamiemy go w kawałki, posypiemy solą, Boży owoc pracy naszych dłoni. Niech to będzie nasz opłatek. Niech zawita w każdym domu, niech przyniesie nam dostatek.
Dziękujemy za ten chleb i miód, przyjmujemy go z godnością i przyrzekamy dzielić nim sprawiedliwie, aby nikomu go nie zabrakło.
Państwo Magdalena i Krzysztof Kaczkowie mieszkają w miejscowości Tchórzew Kolonia, gdzie wspólnie prowadzą gospodarstwo rolne o powierzchni niemalże osiemnastu hektarów. Gospodarstwo istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i specjalizuje się w hodowli rasy koni polski koń, zimnokrwisty oraz konie rasy śląskiej. Wszystkie konie posiadają wpis do głównej księgi handlowej. Stado składa się z siedmiu klaczy rasy polski koń zimnokrwisty, trzech klaczy rasy śląskiej i jednego ogiera zimnokrwistego. Dominującym kierunkiem upraw są zboża oraz trawy przeznaczone na siano i sianokiszonkę. Państwo Kaczkowie zawarli związek małżeński w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wychowali dwóch synów, Tomasza i Mateusza.